Trochę nie udał się wyścig akurat Adrianowi. Dzięki temu Duńczycy nadrobili troszkę, ale to jest nic w stosunku do tej straty, którą na szczęście mają do naszej reprezentacji.
Ciągle 12 punktów, co po wykorzystaniu już, dodajmy Jokera, w 8 wyścigach, tak, które przed nami. No wydaje się trudne do zrobienia, zwłaszcza że jeszcze przed taśmą będą przecież stawali i Tomasz Gollob, i Jarosław Hampel, i Janusz Kołodziej, a więc będziemy liczyć oczywiście te punkty, na pewno tej przewagi pilnuje tam, trzyma rękę na pulsie selekcjoner Marek Cieślak, aby nasi zawodnicy nie rozluźnili się za bardzo, aby ta jakaś skuteczna pogoń nie stała się realna ze strony Duńczyków. Aleš Dryml, Grigori Łaguta, Nikolaj Klint i Janusz Kołodziej teraz z pola zewnętrznego.
Ja myślę, że determinacja i chęć takiej indywidualnej, bardzo dobrej jazdy naszych zawodników jest tak duża, że tutaj nie powinno dojść do jakiegoś rozluźnienia nadmiernego, aby to doprowadziło do zniwelowania tej straty przez Duńczyków.
W wyścigu 18, jak mówiliśmy, Aleš Dryml, Grigori Łaguta, Nikolaj Klint, Janusz Kołodziej. Dobry start Klinda, ale jak on wyjedzie z tego wirażu, Grigori Łaguta oczywiście zostawił miejsce, no i proszę, minęli go niczym tyczkę slalomową i Duńczyk, i Polak, ale Łaguta nie rezygnuje, oby nie stał się sprawcą tutaj jakiejś kontuzji. No jazda Griszy tutaj przez moment była dosyć niegrzeczna, wjechał w motocykl Janusza Kołodzieja, musi Janusz uciec szybko do przodu, aby znalazł się poza zasięgiem akcji Griszy ewentualnej. Na prowadzeniu Klint, goni go Janusz Kołodziej. Trudno przychodzi tutaj zawodnikom czytanie tego toru w tej fazie przesuszenia jego nawierzchni. Wydaje się, że najlepiej na razie to robi Nikolaj Klint, on się broni, jemu jest łatwiej teraz. Tak jest, Janusz Kołodziej teraz wywiezie Nikolaja Klinta. Nie, został przy krawężniku. Daje jeszcze Klintowi szansę na kontrę, ale ta jest nieskuteczna. Wielkie brawa, Janusz Kołodziej. Piękne zwycięstwo, wydarta trójka na dystansie Nikolajowi Klintowi. 3 Kołodziej, 2 Klint, 1 punkcik. Przywiózł Łaguta, niebezpieczny Grisha. I bez punktów kolejny z braci Dryml, a więc Aleš tym razem zameldował się na mecie na miejscu czwartym.
No doszło tam do niebezpiecznej sytuacji między Januszem Kołodziejem a Łagutą. Zderzyli się na wyjściu z drugiego łuku pierwszego okrążenia. Mocno tam doszło do spięcia między nimi. Janusz popatrzył tylko do tyłu, spojrzał Rosjaninowi pewnie głęboko w oczy. Na szczęście utrzymał drugą pozycję i nic groźnego się nie stało. Tu widzimy Janusza Kołodzieja Który podbiegł do Jarka Hempela i pewnie przekazał mu jakieś uwagi odnośnie toru pewnie przede wszystkim, jak atakować, którymi ścieżkami, które są nieaktualne, które nie przynoszą efektu, bo Janusz Kołodziej tutaj w tym wyścigu był w wielu miejscach, oj, tutaj wyprzedzając Rosjanina Janusz Kołodziej zahaczył, Rosjanin poszerzał swój tor jazdy i Janusz bardziej rozpędzony zahaczył lewym ramieniem o Łagutę. Na szczęście obaj opanowali motocykle i mogli kontynuować jazdę, a jazda była naprawdę na wysokim poziomie. Janusz Kołodziej tutaj na siodełku wymienionym w swoim motocyklu, na bardziej miękkim, lekko zużytym, nie na tym nowym, twardym, na którym źle się czuł w pierwszych wyścigach, mógł pokazać no, niemały zakres tutaj swoich umiejętności.
Kawka czy twoja herbatka?
Oczywiście, że herbatka.
Herbatka zielona z miodem.
Herbatka zielona, Gunpowder Mentos o godzinie 12 zaparzana przez 4 minuty do termosu, więc przynosi to efekt.
Piłem wczoraj tę herbatkę, polecam Państwu, gdyby ktoś kiedyś mógł się napić herbaty z Krzyśkiem, to naprawdę, naprawdę warto. No i stosunkowo długa przebieżka dzisiaj, trening biegowy Janusza. Mokrusieńki wrócił do hotelu. Po tym, ile musi przebiec?
To prawda, tak.
Ile ty radzisz Januszowi, żeby biegał? Jest 3 km, 5, 8, 12.
I jeśli ja cokolwiek mu radzę, to tylko tyle, aby po prostu pobiegał, aby się rozgrzał, aby rozgrzał mięśnie, aby czuł się bardziej pobudzony i to mu przynosi taki efekt, że czuje się lepiej przed startem, nie musi się dodatkowo tutaj przed meczem w tym całym zamieszaniu rozgrzewać, więc wystarczy kilka później podskoków, lekkich przebieżek i jest gotowy do jazdy, więc mimo tego, że warunki może nie były najbardziej sprzyjające do tego typu zajęć wokół hotelu, ale dla chcącego nic trudnego.